Malarstwo Marka Cieśli jest wyraziste, używa mocnych kolorów, używa również ciekawej metafory. Znaleźć tutaj będzie można bardzo wiele różnych odwołań, bo też twórca jako podróżnik bardzo swobodnie po tym dziedzictwie kulturowym się porusza. I dobrze, takie jest prawo współczesnego człowieka. Żyjemy w czasie ponowoczesnym i możemy z całego wcześniejszego do bogactwa korzystać.
Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, gdy po piętnastu miesiącach po raz pierwszy możemy spotkać się w Galerii Na Piętrze i oby to już trwało. Proszę Państwa, dzisiaj Marek Cieśla. Z Markiem znamy się ho, albo i dłużej. W każdym razie wiele wieczorów muzycznych, artystycznych udało nam się razem spędzić i cieszę się bardzo, że dzisiaj mogę tą wystawę otworzyć.
A ja przede wszystkim dziękuję. O, zacznijmy od Joli, która piękny tekst napisała w katalogu, który tam do nabycia jest. Y, oczywiście panu dyrektorowi. Gościnne mury zawsze tutaj dla mnie są otwarte. Pani Małgosiu, ona tutaj, myśmy wieszali tą wystawę ho, ho, i już parokrotnie żeśmy otwierali. Niestety wiadomo, z przyczyn innych, a w końcu się udało.
Rada Miejska, doceniając Marka zasługi, nadała mu tytuł zasłużony dla miasta Dzierżoniowa. Także to jest wspaniała sprawa.
Jak wczoraj przeczytałem o, tej, o tym wernisażu, to wpadłem na, na taki skromny pomysł i pomyślałem, że Markowi być może spodoba się takie zdjęcie.
Przyznacie Państwo, że to bardzo ładne wprowadzenie w klimat dzisiejszego wydarzenia. Zawdzięczamy je Piotrowi Lemańskiemu, jednemu z najlepszych polskich muzyków, a prywatnie przyjacielowi z czasów studenckich Marka Cieśli.
Świat wokół ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku, stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoków, jak wiedza obłok tajemny, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna.
Tworzy muzykę, gra, kierował kilkoma zespołami, tworzy poezję, pisze naprawdę przejmujące, wzruszające, dobre wiersze, wydał kilka tomików poetyckich i maluje. Wymieniłam tę ostatnią twórczość na końcu, dlatego że dzisiaj zobaczymy również wystawę Marka Cieśli. Po tym mini koncercie, który tutaj odbędzie się na dole, przejdziemy na górę i będziecie Państwo mogli delektować się jeszcze jego obrazami.